Hej, z tej strony Rost, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w podłoga to lawa. Zasady są bardzo proste, możecie już dawać widzowie ogólnie gotowe i ja już mówię zasady. A mianowicie tak, zasady są takie, iż kiedy powiem podłoga to lawa, wszyscy muszą się schować do krzaka, w krzakach jest się bezpiecznym. I generalnie jeżeli ktoś nie zdąży w ciągu trzech sekund schować się do krzaka i zostanie na podłodze, czyli na mapie, na lawie, no to wtedy ginie. Także kolega jeden, Patryko, dawajcie gotowość i lecimy pierwszą rundę. Gramy na mapie, gdzie jest stosunkowo niewiele krzaków, żeby po prostu nie było za łatwo. I na sam start wszyscy chodźcie na środek, wszyscy chodźcie na środek, żebym miał was na widoku i żebym wiedział, gdzie jesteście. Także wszyscy tutaj. Dobra, uwaga. Podłoga to lawa. trzy, dwa, jeden, zero. Wenea, nie zdążyłeś, niestety. Wenea, nie zdążyłeś i tamten morcisik na dole też cię widziałem. Proszę mi tu wyjść. No kolega jeden niestety. Oj, sorry, sorry Dawid. Kolega jeden niestety nie zdążył. Dobra, podłoga jest już normalna, możecie wyjść z krzaków. I kiedy jest podłoga normalna, nie wolno siedzieć w krzakach, żeby nie było, że ktoś siedzi cały czas. Kiedy podłoga jest normalna, wszyscy chodzicie normalnie tu po terenie. Dobra, uwaga. Uwaga, nic nie mówię. A, Rychu, ale czemu wszedłeś do krzaka? Nie wolno tak. No Rychu, ja cię muszę zabić cię niestety. Nie uciekaj, Rychu. No. Niestety, Rychu, ale nie wolno wchodzić do krzaka normalnie, kiedy jest normalna podłoga, także proszę mi tu nie oszukiwać. Uwaga, podłoga to lawa. trzy, dwa, jeden. Dobra, wszyscy się wchowali. Dobra, podłoga normalna, proszę przyjść na sam środek mapy. Na sam środek mapy zapraszam wszystkich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze jedna osoba, siedem, dobra, Patryko. Uwaga, podłoga to lawa. Trzy, dwa, jeden. No ładnie się schowaliście. Dobra, chodźcie na środek, chodźcie do mnie. Dobra, uwaga, podłoga to lawa. Trzy, dwa, jeden. Dobra, chodźcie teraz tutaj wszyscy pod tego kaktusa. Wszyscy pod kaktusa, wszyscy pod tego kaktusa niech przyjdą. I uwaga, teraz zrobimy podłoga to lawa, ale jeszcze nie ma. I zrobimy tak, że kto ostatni wejdzie, ten ginie. Także trzy, dwa, jeden, podłoga to lawa. Sławny Jupiter, byłeś ostatni niestety w tej rundzie. Dobra. Dobra, chodźcie wszyscy do mnie tutaj. Chodźcie wszyscy tutaj. I wszyscy stańcie tutaj. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Uwaga. Wszyscy tutaj na sam, na jedną osobę. Stakujcie się. Dobra. Uwaga. Podłoga to lawa, ostatnia osoba ginie. No, Patryko, byłeś ostatni, a byłeś... A byłeś najszybszą postacią w sumie. Dobra, ale powerków miałeś. Yy, możecie już wyjść z krzaków, możecie wyjść z krzaków. Uwaga, chodźcie tutaj wszyscy. Uwaga. Dobra, chowajcie się.
Dobra, Wiciu, <laughs> wygrałeś. Nie było podłoga to lawa, to był bejcik. To był bejcik, chciałem zobaczyć, czy ktoś wygra. Bo nie ma chowania się, kiedy nie ma podłoga to lawa. Wiciu, możesz mnie zabić. Czekaj, wejdę w krzak, w tą, w burzę. Dobra. To był bejcik, więc Wiciu, gratuluję, że się nie dałeś zbejtować jako jedyny. I pamiętajcie, jeżeli nie ma podłoga to lawa, to nie możecie wchodzić do tych krzaków. Także dajemy jeszcze raz i teraz mam nadzieję, że się już nie zbejtujecie na coś takiego, ponieważ no będzie smutno, jeżeli się znowu zbejtujecie na coś takiego. Także dawajcie wszyscy gotowość. Lecimy, myślę, że trzy rundki, czy jeszcze pewnie z dwie zrobimy sobie, ale zobaczymy plus minus, jak to jeszcze wyjdzie. Patryko, dawaj gotowość, no i lecimy. Zasady są takie same, ale ten bejcik na koniec. Wszyscy poza Wiciem się nabrali. Jakby się wszyscy nabrali, to byłoby smutne, bo nie byłoby zwycięzcy, ale przynajmniej mamy jednego. Dobrze, dawajcie wszyscy na środek. Na środek i stakujcie się w jednej osobie, żeby każdy miał taką samą odległość do krzaków. Na sam środek zapraszam. I nie bić się tam, proszę. Dobra. Uwaga, jeszcze... Dobra, jeszcze tu dwie osoby. Zapraszam na sam środek. Zapraszam, zapraszam, zapraszam. Uwaga, chowajcie się. No, Kajetan, Kajetan tutaj się schował, a nie wolno było. No, nieładnie. Te dwie osoby tutaj, nieładnie. Dobrze, zapraszam was tutaj do mnie, tutaj do mnie, stakujcie się we mnie. Bo nie było podłoga to lawa, było, że chowajcie się. Chowajcie się to nie znaczy, że podłoga to lawa. Uwaga! trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, nikt się nie zbejtował, a już myślałem, już myślałem, że się ktoś zbejtuje. Dobra, podłoga to lawa. trzy, dwa, jeden, zero. No, kolega, ostatni byłeś. Chodź tu, kolega, bo nie chcę ich zabić przypadkiem. Dobra. Kolega się zbejtował, czy nie zbejtował, ale był ostatni. Zapraszam was tu na środek, zapraszam was do mnie. Podłoga jest normalna. Jak was zapraszam do siebie, to podłoga jest normalna wtedy. Uwaga, chowajcie się. Dobra, nikt się nie nabrał teraz. Dobra, podłoga to lawa, ostatnia osoba ginie. No dobra, było na równo, więc nie wiem. Chodźcie pod tego kaktusa, tu będzie ciężej. Tu będę wiedział. Tutaj, tutaj na dół kaktusa, na dół kaktusa, na dół kaktusa, tutaj do mnie wszyscy. Chodźcie w jedną osobę, w jedną osobę się ustawcie. We mnie. Dobrze? Uwaga! Podłoga to lawa. Ostatnia osoba ginie. Wiciu, byłeś ostatni u mnie. Ostatni, Wiciu, byłeś u mnie. Więc Wiciu, proszę o podejście. Ostatni u mnie tutaj zniknąłeś w tych krzaczkach. Także zapraszam jeszcze raz do siebie. Uwaga. Chowamy się. Lecicie, lecicie, lecicie szybko. Szybko, ostatnia osoba... <laughs> No, dobra, nikt się nie nabrał. Podłoga to lawa, ostatnia osoba ginie. Teraz na serio. No Patryko, Patryko. Byłeś niestety, ale najdalej krzaka. A mogłeś w burzę wjeść do krzaka też zawsze. Dobrze, chodźcie wszyscy na mnie znowu. Teraz tutaj, w to miejsce, żeby było w miarę daleko od krzaków. Dobra. Uwaga. Podłoga to lawa, ostatnia osoba ginie. No, Kruk, byłeś ostatni niestety. Dobrze, zapraszam wszystkich tutaj do mnie. Tutaj, tutaj zapraszam. Uwaga. Uwaga. Podłoga to lawa.
No, wszyscy podobnie wbili. Ja nie wiem, kto tu był ostatni. Jeszcze raz tu zapraszam. Jeszcze raz zapraszam. Uwaga, podłoga to lawa. No musicie do burzy, do burzy musicie. No sławny Jupiter, byłeś ostatni u mnie, niestety. Także... Także uwaga. Kto to przetrwa? Kto to przetrwa? Już nie mamy gdzie się chować. Podłoga to lawa. Czas start. A, Bartaszek, czy tam jakoś tak wygrał. Bartasek, Bartasek, wygrałeś. Gratuluję ci wygranej. W sumie już nie było gdzie się chować, koniec rundy, ale do końca wszyscy wytrwali, nikt się nie dał zbejtować, więc to była długa runda. Ogólnie teraz pokazuję czat, jak chcecie, możecie pozdrowić YouTube'a. Jeżeli ktoś chciałby wystąpić w takim odcinku, to zapraszam was na Discorda, z którego to biorę właśnie widzów. Linka macie w pierwszej linijce albo drugiej, trzeciej opisu, możecie wbijać. Także tutaj osoby pozdrawiają was i my lecimy kolejną gierkę. Także dawajcie gotowość, ja już to wyłączam. Dawajcie wszyscy gotowość, lecimy ostatnią gierkę? Chyba ostatnią. Jedną gierkę wygrał Wiciu, a drugą Bartasek. Zobaczymy, kto wygra trzecią gierkę. Czy będzie któraś osoba drugi raz może win będzie? Zobaczymy. Zapraszam was oczywiście standardowo na środek, żeby każdy miał równe szanse na wygraną. Na środek, na środek wszystkich zapraszam. Tutaj do mnie, tutaj do mnie, pod tego kaktusa. Chodźcie pod tego kaktusa. Wszyscy, wszyscy. Kajetan biegnie do nas. Uwaga! A jeszcze jeden, Patryko jeszcze biegnie. Dobra. trzy, dwa, jeden, zero. Chowamy się. No Kajetan, to był bejcik, to był bejcik Kajetan. <laughs> Nie było podłoga to lawa niestety. O, ktoś wbije do krzaków? A nie wbił jednak. Dobra, wszyscy tutaj zapraszam na środeczek razem, stakujemy się ładnie tutaj. Dobra, uwaga, podłoga to lawa, ostatnia osoba ginie. No, wszyscy podobnie weszli. Nie wiem, kto był ostatni, więc jeszcze raz tu was zapraszam do mnie. Zapraszam do mnie. Wszyscy tutaj zapraszam. I uwaga, podłoga to lawa, lecicie, ostatnia osoba. Wiciu, proszę mi tu o przyjście, bo zabiłeś osobę. Nie wolno zabijać. Niestety, Wiciu, ale dyskwalifikacja za zabicie osoby. Zapraszam was wszystkich tutaj. Uwaga! Na schowanie się macie trzy, dwa, jeden, zero. Podłoga to lawa. Lecicie. O, kolega, kolega. No niestety, niestety. Wybrałeś najdłuższą drogę. Wszystkich zapraszam tutaj. Wszystkich, wszystkich, Patryko, ty, ty też tutaj. Dobra, a chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Będziecie mieli daleko, na sam róg, wszyscy na sam róg się ustawiają. Na sam róg. Uwaga, chowamy się. Uwaga, podłoga to lawa, biegniecie. I nie ma zabijanka, nie ma zabijanka. No, Rychu, ostatni Rychu niestety. Niestety, Rychu, ale byłeś ostatni. E, odejdź, ziomek, żebym cię nie zabił. Dobrze. Także wszystkich zapraszam tutaj, na sam róg. Tutaj przy strefie, żeby was... Dobra. Podłoga to lawa, lecicie.
Sławny Jupiter. A myślałem, że się schowasz, Jupiterze, jeszcze. Myślałem, że będziesz próbował, ale dobra. Zapraszam wszystkich tutaj. Trzy Bibi zostały. Trzy Bibi, okej. Uwaga, podłoga to lawa, lecicie. Bartasek, Bartasek, zapraszam cię tutaj. Niestety nie udało ci się wygrać z rzędu kolejnej rundki. Proszę o odejście wszystkich, żebym was tutaj nie zabił przypadkiem. Dobrze, także zapraszam w to miejsce. Uwaga, podłoga to lawa. A mogliście do góry pobiec, byłoby bliżej. Dobra, podobny czas, jeszcze raz. Uwaga. Uwaga, chowamy się. Dobrze. Teraz trzy, dwa, jeden, chowamy się. Podłoga to lawa. Wenezo był pierwszy, Wenezo biegł pierwszy, także We... Wenea, Wenea. Wenea wygrywa tą giereczkę. Gratuluję Wenea wygrania tej giereczki. Także trzy rundy za nami, no i odcinek też za nami. Także jeszcze raz przypominam, że jak ktoś chce wystąpić w takim odcinku, zapraszam was na Discorda. Wy możecie jeszcze raz pozdrowić czat, ponieważ ja już tutaj kończę ten materiał. Jeżeli zostawicie tutaj łapeczkę w górę, to będzie więcej takich filmików. I oczywiście możecie w komentarzach na dole pisać propozycje kolejnej takiej jakby mini gierki, jaką możemy zrobić na odcinku. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!